Kocham kochać. Kocham, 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 kocham cię. Pozdrawiam serdecznie, Sokrates, mistrz nowej ery. Aloha, bracia i siostry. Witam was bardzo, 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 bardzo serdecznie z wielką miłością. Dzisiaj miała miejsce bardzo fajna sytuacja. Mianowicie od jakiegoś czasu interesuję się podróżami astralnymi, a to się wszystko wiąże z tym, że ćwiczy się różne techniki relaksacji i dzisiaj właśnie rano próbowałem właśnie jednej z takich technik. Sobie po prostu leżałem z zamkniętymi oczami, siłą wyobraźni rozluźniałem swoje ciało. To jest taka po prostu prosta technika relaksacyjna. Jak ktoś jest ciekawy, to każdy może sobie o tym poczytać. I tak leżąc, przyszła do mnie niespodziewanie taka właśnie mała wizja, taka mała wizualizacja, w której pies przyniósł mi ten oto właśnie naszyjnik. I to była taka po prostu krótka wizja, taki właśnie mały tutaj bulldog przyniósł mi ten naszyjnik. I o co chodzi? Mianowicie jakiś czas temu zginął mi ten naszyjnik i szukałem go i szukałem i naprawdę bardzo wiele czasu go szukałem, chyba od 3 miesięcy go szukałem, nie mogłem go znaleźć i po prostu jakiś czas temu go zostawiłem i próbowałem go znaleźć i nie mogłem, wszystko przeczesałem, wszystkie zakamarki, zakątki, zarówno u siebie w chatce, jak i w domu rodzinnym, bo tam też przebywałem i nie wiedziałem, w ogóle nie wiedziałem, gdzie on się zapodział, co się z nim stało. I dzisiaj właśnie podczas rozkręcania szafy i sprzątania przypadkowo się znalazł. I to jest wow, taka po prostu mega ciekawa rzecz. I pierwszy raz dopiero coś takiego do mnie doszło, taka perfidna wizja. Z 2 tygodnie temu sobie nawet mówiłem, prosiłem siłę intencji, aby ten naszyjnik się znalazł, bo bardzo go potrzebowałem. I tutaj proszę, taka wizja z rana, a później znalazłem ten naszyjnik. I co jest ciekawe, że to jest właśnie taka perfidny dowód na to, że wizje działają, bo szukałem właśnie tego naszyjnika od 3 miesięcy, nie mogłem go znaleźć, nie wiedziałem kompletnie, nie. W ogóle wydawało mi się, że zostawiłem go w jakiejś szkatułce i byłem tego mega pewien, ale jednak nie, wszystko szukałem i go nie było. I co jeszcze ważne, że To też nie było tak, że planowałem tą szafę rozebrać, rozebrać i poskręcać, bo planowałem tą szafę, ale od jakichś 2, jak nie 3 tygodni, więc cały czas to przekładałem, aż dzisiaj tutaj postanowiłem tą szafę rozkręcić i przypadkowo gdzieś tam pod nią w zakamarku, jak ją rozkręcałem, rozłożyłem ją, nadepnąłem stopą, poczułem coś zimnego i właśnie ten oto naszyjnik. I tutaj właśnie to jest taki perfidny, rzeczywisty dowód na to, że wizje działają, bo nie da się tego tutaj inaczej jakoś racjonalnie wytłumaczyć, że tutaj wizja i od razu naszyjnik, który tutaj szukałem, tak bardzo chciałem go znaleźć od wielu, wielu czasu. <laughs> I dzisiaj taka wizja. I to naprawdę magiczna rzecz. I pierwszy raz miałem coś takiego właśnie, że perfidna wizja i od razu się zmanifestowało. Jestem mega dumny, fajnie tutaj widać, że naprawdę warto ćwiczyć umysł, różne techniki relaksacyjne mają potężną moc i bardzo, bardzo ciekawa sprawa. Zapraszam do właśnie interesowania się takimi tematami, bo jest w tym moc. A w ogóle już, co ciekawe, to sama historia z tym naszyjnikiem jest taka, że naszyjnikiem, kamieniem, że dostałem go w prezencie, nosiłem go kilka miesięcy, po czym postanowiłem go na chwilę właśnie odłożyć i powiedzieć, chciałem od niego odpocząć po prostu przez chwilę i sobie powiedziałem, że zostawiam go i wróci do mnie, właśnie może słowo też wróci, to jest ciekawe, i wróci do mnie wtedy, kiedy będę gotowy. I właśnie tak też jest, że od ostatni czas mój okres to był zawirowań, tam objadania się niezdrowym jedzeniem i tak dalej i od tygodnia właśnie wziąłem się do działania, wziąłem się za różne zmiany nawyków, zmianę żywienia i proszę bardzo, i naszyjnik jak miał wrócić, tak wrócił. I to naprawdę tutaj niby taka mała, błaha rzecz, ale jest to nad wyraz magiczna historia i kurczę, to wszystko takie jest połączone, takie magiczne i wow. I zauważanie takich rzeczy jest też cudowne, bo możliwe, że inna osoba wcale by na to nie zwróciła uwagi, a ja zwracam. No i to też ciekawa, ciekawa jest sytuacja, że akurat ta wizja do mnie przyszła od czasu, gdy ćwiczę właśnie swój umysł, swoje rozluźnianie się, wizualizację i mega, mega sprawa. A to właśnie ten tutaj naszyjnik, ten kamień i tak jak miał wrócić, tak do mnie wrócił.
<laughs> Wow! To jest tak magiczna historia, a przy tym tak tutaj taka malutka w takim pozytywnym sensie, pozytywnym znaczeniu. Wizje działają. Energia i magia nas otacza. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Kocham, Sokrates. Podzielcie się, jak chcecie, w komentarzu. O, co sądzicie na ten temat? Czy również mieliście podobne wizje? I cóż, warto poruszać swoim ciałem, ale to już nie ta, to już tutaj ponadprogramowo. <laughs> Czas znikać, więc dziękuję raz jeszcze i pozdrawiam i tylko pozytywna energia. <laughs>